Koszalin, w narożniku czerwonym, Kania Jakub, P M Tiger Tarnów, narożnik niebieski.
Tadeusz Flisak, Rafał Konek. Czasowi Waldemar Bożąg oraz Tadeusz Gradzik.
A w ringu sędzia Bogdan Iglik, Lubelski Okręgowy Związek Bokserski, bardzo doświadczony sędzia, wiele lat
Ring wolny, starcie pierwsze.
sędzia ligowy, najważniejszych pojedynków ligowych. Dzisiaj można powiedzieć, że emeryt z racji tej, że skończył już sześćdziesiąt lat. Niemniej jednak sportowa sylwetka, dobry przegląd sytuacji w ringu pozwala, no, no, panie sędzio, coś się dzieje, więc trzeba, jakaś kontuzja oka zawodnika z Tarnowa. Myślę, że tam po prostu przy zadawaniu ciosu Pawlina po gałce ocznej być może potarł rękawicą, ewentualnie kciukiem, bo tutaj zawodnik z Tarnowa wyraźnie sugerował sędziemu, że doznał jakiegoś urazu oka, myślę niegroźnego. Pan doktor tak poważnie ogląda
Oto obsada sędziowska następnej walki.
stan oka zawodnika.
W ringu Jacek Konopał, Lublin na punkty. Lewandowski, Andrzej Matys, Filip Stefański, Maciej Krojek.
Na pewno jest to potarcie, ale jeszcze myślę werdykt sędziowski.
Sędziowie czasowi Tadeusz Flisak i Bogdan Iglik.
Pan doktor bierze Zawodnika P M Tiger Tarnów, Jakuba Kanię na, do swojego stanowiska. Myślę, dokona tam dokładnych oględzin oka.
W kategorii sześćdziesięciu kilogramów wskutek R S C w pierwszym starciu zwycięża Marcin Latocha, Fight Club Koszalin.
Pierwsza runda R S C. Marcin Latocha, Fight Club Koszalin. A przed nami kolejny pojedynek. Przedostatni w serii popołudniowej kategorii do sześćdziesięciu kilogramów. Narożnik czerwony Piotrowski Michał, ring wolny Toruń.
Za chwilę piętnasta walka serii popołudniowej.
Narożnik niebieski Moczulewski Patryk, Niedźwiedź Kędzierzyn.
Michał Piotrowski, ring wolny Toruń, Patryk Moczulewski, Niedźwiedź Kętrzyn.
Niedźwiedź Kętrzyn, przepraszam.
Walkę w ringu poprowadzi Jacek Konował. Lublin.
Sędzią ringowym tego pojedynku jest Jacek Konował.